Dziecino, zbudzę twoją mamę, jak zaprosisz mnie na serial. Nie ma sensu się kłócić, nie pójdę za to do pierdla. Mamy ze flow, automacik, duży plon, jak mój dom. Odkąd zarabiamy sos, odkąd odłożyłem grosz. Znam uniki, narkotyki i dziewczyny, ale nie chcę o tym mówić. Chciałbym trochę zmienić feeling, chcę ogrody, bandaż, czyli dobrze czują moją wczutę. Znam pitbulli i pudelki, znam te ćpunki i modelki, kieliszki i butelki, zwiki za stówek setki. Bagażniki strachu, pełne bagażniki pęgi, przekręty na hajs. Czasem zrobiłem ich, czasami zrobili nas, ale dzisiaj chuj w twarz. Ciężki staw, prawie płynę po ulicach, każdy małolat mnie zna i obserwuje policjant pieprzyć ich. Braku to nie strach, tylko trochę niewygodny. Chciałem tylko robić rap, ale wcześniej tego nie znałem, ale fajnie, że to znamy. Wczoraj tego nie miałem, dzisiaj fajnie, że to mamy. Duży dres, jadę w trasę minivany, duży Bóg, dobry vibe, jesteśmy wyluzowani. Wcześniej tego nie znałem, ale fajnie, że to znamy. Wczoraj tego nie miałem, dzisiaj fajnie, że to mamy. Minibar w hotelu, jestem pijany. Koncertowe trasy, wszystkie miasta pozdrawiamy. Zdjęcie, uśmiech, będziemy w gazetach. Akcja, cięcie, wygrywamy przetarg. Backstage, letarg, czuję się jak narkoman. Dealer to mój lekarz i potrzebuję gibona. Halo, halo, ja do przyjaciela z gandzią i do przyjaciółki z Marią i nieznajomych z pałką. Chuj wie za co tyle płacą. Jestem dla małolatów z pasją i dla dziewczyn narracją na wolny wieczór. Nigdy mała nie lekceważ tych dobrych przeczuć. Pamiętaj, że trzeba dbać o dobrych klientów i czasami stracić hajs, by mieć twarz na zdjęciu. Jebać newsy na pudelku Instagrama. Szafa pęka od prezentów, nie robię reklama. Ważne, czy masz to gówno w sercu i grasz to nadal. Ja nigdy kurwa nie przestałem, hajs zawsze się zgadza. Yo.